No i teraz, jeżeli moglibyśmy na bok e, odłożyć e, twoją artystyczną część, to czy jesteś w stanie mi odpowiedzieć na pytanie, spotykamy się dzisiaj, nie znamy się, ja się ciebie pytam, panie Arkadiuszu, co pan by chciał robić w życiu?
Znaczy, no, ja najpe- najpewniej bym chciał pracować w telekomunikacji.
Co to znaczy?
Dokładnie, najprawdopodobniej bym został przedstawicielem handlowym ze względu na moje doświadczenie w handlu.
Okej, mamy początek. Chciałbyś zostać przedstawicielem handlowym. Czyli, a masz osiemnaście lat, dziewiętnaście, kończysz szkołę, nie masz prawa jazdy, nie masz doświadczenia, ale chcesz być przedstawicielem handlowym. Ja jestem firmą, która szuka przedstawicieli handlowych, więc szukam człowieka z prawo jazdy, z doświadczeniem, najlepiej po studiach, po średnim wykształceniu, ale fajnie jakby miał studia wyższe.